Dzień dobry, cześć, witajcie na moim kanale Stan Podróży. Kiedy to oglądacie, ja najprawdopodobniej jestem jeszcze na wycieczce gdzieś na południe Europy, najprawdopodobniej, bo ten film wrzucę tuż przed wyjazdem, natomiast z odroczonym terminem publikacji, więc on się pojawi pewnie w trakcie tej wycieczki. Ale o czym chciałem powiedzieć w tym filmie? Chciałem powiedzieć o najsłynniejszych wadach tego motocykla, czyli Suzuki V-Strom 800 DE, które przewijają się wciąż na jakichś forach, na jakichś filmach na YouTubie, wśród użytkowników, czy też ludzi, którzy nie są użytkownikami, ale słyszeli i tak dalej, i tak dalej. Także zamierzam omówić ze swojej perspektywy po przejechaniu kilkunastu, a być może w tym momencie już nawet jak to oglądacie, ponad 20 tysięcy kilometrów tym motocyklem i odniesienia się do głównych wspominanych wad tego motocykla. Ja zapisałem sobie na karteczce te rzeczy, które przewijają się w wielu, czy to na forach, czy to na jakichś grupach facebookowych, czy to gdziekolwiek indziej. Takich kwestii, które są podnoszone wobec tego motocykla i pokazywane jako wada. Po pierwsze w takim razie, będę korzystał z kartki, bo to mam zapisane. Wygląd. <laughs> No wygląd jest taki, jaki jest. Ten motocykl może się podobać, może się nie podobać, to jest kwestia gustu. Jednym się podoba lampa, innym się nie podoba lampa. Pamiętam, jak chyba rok temu, tak, w tamtym roku jechałem, gdzieś to było na Węgrzech w każdym razie, na stacji benzynowej tankowaliśmy, padał deszcz i wychodził jakiś gość ze stacji benzynowej, wsiadał do samochodu i pyta, czy to jest mój motocykl, bo ja już akurat szedłem płacić, więc odszedłem od tego motocykla. Mówię tak. I pyta mnie, czy ta lampa to jest oryginalna lampa tego motocykla? <laughs> Ja mówię tak, że to jest fabryczna, normalna lampa. Naprawdę, ona jest obrzydliwa. <laughs> I uśmiechnął się i poszedł. No, jakby kogoś chyba tak bardzo wzruszyła ta lampa negatywnie, że aż musiał się podzielić z właścicielem, czyli mną tego motocykla, żeby wyrazić swoje oburzenie tym, że ta lampa jest taka brzydka. Słyszałem nie tak dawno, spotkałem się z kilkoma motocyklistami tutaj gdzieś z okolic, spotkałem ich na Podkarpaciu niedaleko koło Rzeszowa. Spotkałem się z nimi, rozmawialiśmy o motocyklach i mówią, kurczę, jaki on jest ładny, jaki to jest ładny motocykl. No i właśnie, no gusta są różne, dlatego ciężko o tym mówić, natomiast mówienie wprost, że ten motocykl jest brzydki, ja nie wiem, czy to jest jakakolwiek informacja, no bo to nie jest żadna rzetelna, ani wiążąca, ani zero-jedynkowa informacja, bo dla jednego będzie brzydki, dla innego wręcz przeciwnie. Natomiast mówię o tym, bo jest to wspominane. Można mieć jakieś uwagi tutaj na przykład do tłumika fabrycznego, który rzeczywiście gdzieś tam nie do końca jest ładny. Można mieć do jakby proporcji tego motocykla i tak dalej. Ja sam przyznam, że to nie jest jakby motocykl jakiś dla mnie, w moim poczuciu estetycznym, mega ładny, bo on ma jakby pewne proporcje nie takie jak wydawało mi się należy, ale im dłużej go mam, a mam go od grudnia 2023, Im dłużej go mam, tym bardziej mi się podoba, ale to w ogóle nie jest najważniejsze w motocyklu, myślę. Natomiast to, co mi się w tym motocyklu podoba, to podoba mi się absolutnie to, że są złote felgi, że lagi złote, no i ten kolor i to połączenie tego żółtego i tego, nazwijmy to niebieskiego, czy to fioletowego, naprawdę to jest, uważam, świetne, świetne połączenie kolorystyczne, takie trochę pasujące do, jakoś tak licujące mi z historią Suzuki, motocykli Suzuki. Uważam, że to jest najlepsze malowanie, zresztą jest to pierwsze malowanie, czyli od 2023 roku jest to dla tego motocykla i cały czas w 2025 również modelowych rocznikach to malowanie jest niezmiennie dostępne. Wszystkie inne już się zmieniły. Wszystkie dostępne pozostałe kolory już się gdzieś tam zmieniły. Doszedł biały kosztem jakiegoś innego, zielony, szary, ale szary się zmienił na jakiś i tak dalej, i tak dalej. A ten jest cały czas kontynuowany, więc jest to też jakiś sygnał. No dobrze, tyle o tym wyglądzie, bo to jest najmniej ważne. Rzecz już bardziej merytoryczna, lampa przednia. Chodzi tutaj o wygląd, to jest jedno, ale to mniej ważne, natomiast ludzie pytają i niektórzy piszą, że pytają o to, jak ta lampa świeci w nocy, ten reflektor, a drudzy mówią, że ta lampa świeci źle. I otóż teraz tak. Lampa rzeczywiście, ona jest mała, bo to jest jakaś soczewka, ale to nie jest problem. To jest lampa oczywiście LEDowa. I moje zdanie krótkie i dosadne jest takie, że ta lampa świeci całkiem nieźle, to znaczy fajny, szeroki snop światła daje, fajnie doświetla boki. To światło oczywiście, jak to w przypadku LEDu, LEDowego światła jest takie chłodne, zimne, ale nie przesadnie, to nie jest jakieś wpadające w niebieskie, tylko naprawdę przyjemne. I wszystko jest ok, dopóki jedziesz na wprost. To znaczy, jeżeli jedziesz na wprost jakimiś tam małymi zakrętami, łukami, przechyłami, wszystko jest ok. Jakby ono świeci odpowiednio daleko. Oczywiście jak jest dobrze wyregulowana, regulacja nie jest trudna, bo wystarczy wiedzieć gdzie i śrubokrętem fabrycznym się wkłada i się reguluje. Tutaj od spodu nic nie trzeba ściągać, nic rozbierać, tylko trzeba wiedzieć gdzie i to w instrukcji jest dokładnie opisane. Natomiast problem pojawia się w dwóch przypadkach. Ten motocykl ma dość duży skok zawieszenia, bo chyba 220 mm, jak pamiętam, i on no jak to każde klasyczne zawieszenie, a nie typu jakieś, <laughs> no właśnie zawieszenia typu BMW, jakiś telelever. Przy hamowaniu po prostu będzie ten motocykl nurkował, przy nagłym hamowaniu przednim hamulcem. I wtedy okazuje się, że ten duży skok i to nagłe zanurkowanie powoduje, że ten reflektor, ta lampa świeci tuż przed. No może tuż przed to za dużo powiedziane, ale znacznie, znacznie bliżej i tam tak naprawdę przed sobą dalej już nie widzimy w nocy. No ale to jest też taki trochę standard, bo w każdym motocyklu w tradycyjnej lampie halogenowej będzie podobny efekt, chociaż ona ma więcej rozproszonego światła. LED ma problem, jakby charakterystyka LEDa jest taka, że on ma mniej rozproszonego światła, czyli mniej mimo wszystko będzie poza ten główny snop tego światła dawać. Natomiast największym problemem jest to jakby zakręty, winkle, ostre zakręty.
Po prostu wchodząc w zakręty, motocykl kiedy się przechyla, to my nic tutaj nie widzimy, absolutnie, w tym miejscu, które jest najważniejsze, bo jakby jadąc w winklu patrzymy przecież tam, bo patrzymy tam, gdzie chcemy jechać. To jest jakby naturalny odruch, naturalny dobry odruch jazdy motocyklem, bo jakby jeżeli będziesz patrzył tam, to tam pojedziesz, czyli wylecisz z zakrętu. Patrzysz tam, gdzie chcesz jechać i okazuje się, że tam się robi nagle ciemno. Problemem tego reflektora jest, że ten snop światła, jak staniemy przy ścianie na przykład, on jest naprawdę taki wąski. I o ile jedziemy na wprost, to on się rozkłada, swobodnie opadając na jezdnię, on się rozkłada i wydłuża. O tyle właśnie w przypadku zakrętu nagle ten snop się przekręca tak i my go widzimy, on się gdzieś tam ląduje w chmury, a tutaj ląduje w jednym miejscu tu, a tam, gdzie my chcemy jechać i patrzymy, tego nie widać. W związku z czym to jest problem. Oczywiście rozwiązaniem są halogeny. <laughs> Uważam, że tutaj powinny być w ogóle fabrycznie. Można je kupić fabrycznie, czyli w cenie. To byłoby najlepsze rozwiązanie, czyli jeździmy w nocy po winklach, włączamy do oświetlania te halogeny czy te światła dodatkowe i to całkowicie rozwiązuje problem. Ja ich wciąż nie mam, bo jakoś sobie mimo wszystko daję rady, a poza tym no zdarza się, że jeżdżę nocą, ale to pewnie je kupię za jakiś czas i zamontuję, ale jakoś do tej pory nie było takiej sposobności i jakichś większych chęci z mojej strony. Natomiast to pewnie rozwiąże całkowicie temat i po prostu oświetlenie będzie wtedy już całkowicie kompletne i wtedy te halogeny będą uzupełniać ten główny reflektor. Także tyle o świetle, sprawa załatwiona. Tak, jest trochę w tym prawdy, że ten reflektor ma swoje wady, ale nie można powiedzieć, że on słabo świeci, bo jakby jadąc na wprost, małe przechyły i tak dalej, to on nie świeci słabo. Nie można powiedzieć, że tu jest problem. Problem pojawia się przy nagłym hamowaniu i nurkowaniu, ale to jakby każdy motocykl ma z tym problem, chyba że jest motocyklem z innym niż klasyczny przedni widelec typu BMW, no to wtedy tego nurkowania nie ma. No ale zakręty to już niestety tutaj ten wąski snop światła całkowicie nam powoduje, że mamy tam, gdzie chcemy patrzeć, gdzie patrzymy i chcemy jechać, mamy ciemno. Kolejnym tematem, który się pojawia, to są drgania. Kiedy pierwszy raz jechałem tym motocyklem na jeździe testowej, naprawdę moje wrażenia były takie, że ten motocykl jedzie od dołu obrotów do odcięcia, on jedzie, rozpędza się bez najmniejszych drgań. Tak faktycznie było. Jak ten motocykl już kupiłem, to przez pierwsze kilkaset, może ponad 1000 kilometrów, ja tych drgań nie czułem. One pojawiły się i rzeczywiście potwierdzam, one są wyczuwalne. Drgania od silnika, pomimo że ten silnik Suzuki tam opisuje, że jest dodatkowy jakiś wałek, który ma wyrównoważający, który ma minimalizować drgania tego silnika i tak dalej, i tak dalej. Natomiast te drgania są to są takie dość wysokie częstotliwości. W pewnym zakresie obrotów, typu, jak dobrze pamiętam, w granicach 5-6 tysięcy, one się pojawiają i one są odczuwalne nie zawsze. Ja nie wiem do końca, o co chodzi. Czy to jest kwestia Od napędu, czy no właśnie, bo mam wrażenie, że to się pojawiło po jakimś czasie, kiedy ten napęd być może zaczął inaczej pracować. Są też takie chwile, takie dni, takie wyjazdy, gdzie ja nie czuję tego, a są takie, gdzie czuję na podnóżkach. I co ważne, nie do końca czuję to na kierownicy, może minimalnie, ale w ogóle w Versysie moim poprzednim znacznie bardziej denerwujące było mrowienie na kierownicy i to było naprawdę denerwujące. Tutaj na kierownicy praktycznie w ogóle, natomiast czuję na podnóżkach. Jest oczywiście sposób na to, można inaczej nogę ułożyć, czy coś w tym rodzaju, jak się jedzie gdzieś tam, nie wiem, jakąś prędkością przelotową na autostradzie, no to rzeczywiście przez kilka godzin to może być to mrowienie denerwujące, natomiast można sobie w przypadku nóg z tym poradzić. Ale zaznaczam, że raz jest to większe, raz mniejsze, czyli jest to związane już, sądzę, nie z samymi obrotami, aczkolwiek to pojawia się przy konkretnych obrotach, czyli jakby to też nie jest prędkość koła, czyli tutaj ten napęd być może nie do końca ma znaczenie, bo na czwartym biegu przy 5000 jest i na piątym czy szóstym biegu też przy 4000 te drgania są, w związku z czym, a są przecież czwarty bieg, 5000 ma inną prędkość, czyli obroty łańcucha i koła, niż szósty bieg i te same obroty. W związku z czym pewnie jest to jednak od silnika, ale nie wiem, zauważyłem, że są różnice. Są drgania, ale to nie jest tragedia, natomiast tak są, potwierdzam, można to odhaczyć jako, że jest. Kolejnym, o właśnie, tu jest wspaniałe, kolejnym tematem, zarzutami, słyszałem, czytałem, naprawdę chyba dziesiątki ludzi. Byłem na jeździe próbnej, super, chciałem go kupić, ale grzanie od silnika jest nie do zniesienia. Grzeje, przegrzewa, bucha, parzy i tak dalej. No i uważam, że to jest największa nieprawda tego, że ten silnik tak bardzo nieprzyjemnie się grzeje i w kolana i nie daje żyć i tak dalej. Ja miałem kilka motocykli w życiu i naprawdę miałem motocykl, na przykład Honda VFR, którą miałem, VFR 800, którą kiedyś miałem, ona po pierwsze niestabilnie trzyma temperaturę, to znaczy ona potrafiła się tak w mieście, w korkach zagrzać nawet tak do 116 stopni, 117 przynajmniej na tym termometrze, który pokazuje temperaturę. Natomiast tam rzeczywiście czułem tutaj, być może, bo to była fałka przecież, więc być może te dwa cylindry, które tutaj były między nogami bardziej powiedzmy, one gdzieś tu oddziaływały, tam bardziej czułem. No dobrze, ale co jest z tym grzaniem tutaj? To po pierwsze, jeśli chodzi o przegrzewanie czy grzanie silnika, nie miałem do tej pory motocykla, który bardziej stabilnie trzymałby temperaturę podczas jazdy, czy po zatrzymaniu przez tak długi czas. Krótko mówiąc, jeżeli jedziemy, on trzyma bodajże w trasie, może być chłodno, może być bardzo gorąco, on będzie trzymał bardzo szybko, łapie temperaturę w granicach, pokazuje na termometrze 85-86 stopni i tak trzyma cały czas. Natomiast bardzo długo tą temperaturę jeszcze, jak się zatrzymamy, będziemy jechać, nie wiem, parę kilometrów, zatrzymamy się nagle, na przykład na światłach, to on jeszcze przez długi czas tą temperaturę trzyma, czyli tamte 86 i dopiero powoli ona zaczyna wzrastać, a do włączenia wentylatora naprawdę trzeba postać dłuższą chwilę albo kilka świateł pod rząd w krótkich odstępach, żeby ten wentylator się przy tych chyba 104 czy 105 stopniach włączył.
W związku z czym naprawdę stabilność trzymania temperatury, wow, nie miałem takiego motocykla. Versus na przykład jak było zimno, to on był troszkę niedogrzany, miał tam nawet żeby złapać 70 stopni, czasami w trasie miał problem, jak jechałem w temperaturze 5 stopni. A tutaj jest tak to zarządzane tymi termostatami, że on po prostu odpowiednio łapie temperaturę i potrafi ją utrzymać i to jest super. Natomiast jeśli chodzi o to buchanie tutaj, no rzeczywiście motocykle już z Euro 5, z tym dodatkowym katalizatorem, no jakby to wszystko jest tak konstruowane, żeby motocykl jak najszybciej się nagrzał, no bo spaliny, czystość spalin to tak jak w samochodach, żeby jak najszybciej złapał roboczą temperaturę, bo wtedy jak najszybciej te spaliny są czystsze. A oprócz tego no, katalizator do pracy potrzebuje mieć odpowiednią temperaturę i ten katalizator jest gdzieś tutaj koło tej prawej nogi, tam przechodzi i on pewnie w jakiś sposób grzeje, ale naprawdę nie jest tak, że to jest jakaś katorga, bo jeździłem tym motocyklem w temperaturach po mieście, gdzieś na jakichś wycieczkach dalszych, w temperaturach ponad 30 stopni i ja naprawdę nie czułem jakiegoś dyskomfortu. Czułem, że tutaj szczególnie jak zatrzymamy się i ruszymy i przez tą chłodnicę to poleci, tak jakby ta temperatura gdzieś tu się kumulowała, jak ruszamy, to z tej chłodnicy zaczyna tutaj nam na kolana przez pierwsze jakąś tam chwilę, ileś tam sekund czy minutę, to ciepło czujemy, że jest większe i potem za chwilę ustaje. Ale to nie jest ciepło nie do zniesienia, naprawdę. Takie są moje odczucia, dlatego wszystkich tych, którzy piszą o takiej katastrofie, że nie mogli wytrzymać i tak dalej, no nie wiem, co mam powiedzieć, może jakaś to jest kwestia może wrażliwości na taką temperaturę, nie wiem. Natomiast plusem jest to, że kiedy jeździmy w niskiej temperaturze 5-6 stopni, no właśnie, no to sobie możemy wyobrazić, co wtedy? No wtedy ta wada może stać się zaletą, chociaż jakoś nie odczuwałem nadzwyczajnego ogrzewania w takich temperaturach od tego silnika, także to też tak nie działa, ale być może ci bardzo wrażliwi wtedy będą czuli, że o, to ciepło to jednak w takich przypadkach jest tą wartością dodaną. No dobrze, to jest grzanie. Co dalej? Punkt piąty mam. Stukanie przy wbijaniu biegów. No i właśnie, i spotkałem się z tym, że pytali mnie nawet chyba dwie lub trzy osoby z Was, gdzieś tam pod filmami, a że tam nie mówisz nic, że te biegi stukają, że nie da się w ogóle tu zmieniać biegów, tylko po prostu stukają i one tak, ta skrzynia twardo działa. I rzeczywiście tak trochę jest. Oczywiście nie mówię o jedynce, bo jedynka, jakby stuknięcie jedynki jest rzeczą naturalną, natomiast dwójka, trójka, czwórka i tak dalej. Wiecie, jak jest się niewprawionym w dany motocykl, bo zawsze każdy motocykl jakąś tam swoją charakterystykę ma, to jest naturalne, ale po tylu tysiącach kilometrów, żeby dalej stukało, to można się zastanowić dlaczego, jakby co się dzieje. I teraz tak, przez pierwsze tysiące, ileś tam tysięcy kilometrów, bodajże chyba przez pierwsze 10 czy 12 tysięcy, rzeczywiście ja miałem taki problem, bo dwójka, trójka, czwórka już nie zawsze, bardzo trudno było mi zrobić tak, żeby bez takiego puknięcia te biegi zmieniać na wyższe. Sam się zastanawiałem, o co chodzi.
Nie za bardzo wiedziałem, już próbowałem, naprawdę poświęcałem, już starałem się bardzo, żeby to wyeliminować, różnych technik, metod używałem, żeby jak po prostu płynnie, bezszelestnie, bez stuknięcia te biegi zmieniać. Nie zawsze, a inaczej, prawie zawsze mi nie wychodziło to, czyli jakieś stuknięcia były. Te dwa ostatnie, piąty, szósty bieg to już chodziły bez stuknięcia żadnego, natomiast ten właśnie drugi, trzeci, czwarty zwykle, tutaj te stuknięcia były. Nie wiem, o co chodzi, ale zauważyłem, że po 12 tysiącach kilometrów albo ja się nauczyłem, albo to ustąpiło. Mianowicie <clears throat> a przy 12 tysiącach kilometrów był pierwszy, drugi serwis olejowy, bo pierwszy był przy 1000 i ten olej taki na docieranie był wymieniany. Natomiast przy 12 tysiącach był wymieniany kolejny raz olej. Ja nawet troszkę wcześniej, bo chyba przy 10 wymieniałem. W związku z czym tak nawet nie od razu, tylko po jakimś czasie zorientowałem się, wow, jakby sobie zmieniam te biegi, już mi nie stukają. I ja nie wiem, czy to ja się wgryzłem, czy ta skrzynia się jakoś ułożyła, czy ten wymiana oleju, chociaż to był niby ten sam olej, bo to tego Extara leją przecież w serwisie ASO, a tam na razie robię serwisy. W związku z czym po prostu to się uspokoiło i nie jest już takie, albo nie ma tego w ogóle stukania, które było na początku. Więc to mogę powiedzieć, bo nawet jak sobie o tym przypomniałem, że już w sumie to już tego nie słyszę, to sprawdzałem i rzeczywiście <laughs> nie stukają te biegi. No i tak to właśnie wygląda. To jest takich 5 głównych wad, które gdzieś słyszałem na czy to forach, czy to w jakichś pytaniach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast powiem też o kilku zaletach. Nie o wszystkich, ale o takich, które ja zauważam, które są wyróżniające moim zdaniem w stosunku do innych motocykli. Po pierwsze silnik, jak na tą moc, na tą pojemność i ten motocykl naprawdę bardzo dynamiczny, bardzo chcący jechać, elastyczny. Oczywiście poniżej 3,5 tysiąca ten silnik uważam, że w normalnej jeździe nie powinien jeździć, chyba że na pierwszym czy drugim biegu gdzieś tam w terenie, jak te obroty spadną, ale generalnie w jeździe poniżej 3,5 tysiąca tym motocyklem no nie za bardzo ten silnik chce tam, widać, że to nie jest jego jakby zakres obrotów do pracy. Wszystko powyżej 3,5, 4, 5, 6 to naprawdę jest coś, co ten motocykl uwielbia aż do samej granicy górnych obrotów. Więc silnik świetnie oddaje moc, dobrze brzmi przy oddawaniu, tak naprawdę odkręcaniu manetki, także ten silnik to był, zresztą silnik najbardziej mnie oczarował, dlatego ten motocykl kupiłem, bo nie do końca mi jakby z innych względów mi pasował. Druga rzecz, bardzo dobra ochrona przed wiatrem. Ten motocykl być może nie wygląda, ale naprawdę jest na tyle tu szeroki, nic nie wieje w nogi. Bardzo, bardzo, bardzo przyzwoita ochrona tutaj, na pewno nic w klatkę nie wieje, trochę na kask wiadomo. Jest to szyba, to nie jest ta oryginalna mała, tylko to jest ta oryginalna z wersji, to jest z tego travel packa czy coś takiego. Ona jest po prostu większa, to jest fabryczna szyba, ona jest większa, tutaj szersza, jest wyższa. Ja dodatkowo zakładam Zawsze do motocykla deflektor i to powoduje, że naprawdę ta ochrona jest wow, ale to nie tylko jest kwestia szyby, tylko to jest jeszcze chyba kwestia tych wszystkich tutaj owiewek, które powodują, że naprawdę tutaj na nogi, jak jest deszcz, to tutaj w zasadzie mam suche tu nogi, no bo tutaj na dole będę miał od koła oczywiście. W związku z czym ta ochrona przed wiatrem na duży plus, komfort, kanapa. Komfort jazdy uważam, że jest dobry, pozycja szeroka, kierownica to jest naprawdę na plus i co? Miałem Versysa 1000 poprzednio, wszyscy rozpisują się, o Versys, wersalka, siadam 1000 km i w ogóle schodzę, że kanapa jest najlepsza na świecie. Mnie na Versysie notorycznie bolał tyłek, a tych kilometrów robiłem w trasach, naprawdę musiałem stawać, on mi gdzieś cierp, no nie wiem, nie wiem. A tutaj ta kanapa może nie wygląda na mega wygodną, bo ona jest tu z przodu dosyć wąska, ale po prostu nie boli mnie tyłek. Ja już to kiedyś powiedziałem, że jak jest kwestia tego, wygodna kanapa czy niewygodna, to chyba zależy od dupy. <laughs> Po prostu jeżeli dupa pasuje do siedzenia, a siedzenie do dupy to jest ok, a jeżeli dupa boli, to znaczy, że być może jest to wina dupy i niedopasowanie jej do siedzenia, a nie to, że to siedzenie jest złe, bo ktoś inny siądzie swoim tyłkiem i nagle na tym samym siedzeniu dla niego będzie wygoda. Ale to na pewno ja zauważam na plus, bo dla mnie jest bardzo komfortowe. Kolejna rzecz, stabilność prowadzenia. Motocykl jest stabilny, nie łapie shimy, nawet jak jedzie, jest załadowany w taki sposób, gdzie jeszcze tu rolka dojdzie z namiotowymi, z namiotem i tak dalej, puszczasz kierownicę i on nie łapie shimy. Przy tych prędkościach takich dla shimy wrażliwych, czyli takich, nie wiem, 70, 80, 90, 100, nie ma przy tych prędkościach tej shimy. To znaczy, że ta geometria, ta sztywność, że ten motocykl jest po prostu chyba dobrze skonstruowany. To na pewno jest plus, że po prostu obciążając tył nie łapiemy od razu shimy, czyli to przednie koło aż tak odciążone chyba nie jest, nie wiem, ale nie łapie shimy, więc to na pewno. I jest po prostu stabilny, nawet jadąc tym motocyklem z kuframi. No a przecież to nie jest motocykl stricte szosowy, taki wiadomo, jakby jak jakiś BMW RT czy coś w tym rodzaju. Jadąc, nie wiem, 160, 170 na przykład na autostradzie, to on po prostu prowadzi się bardzo, bardzo stabilnie. Ta rama jest sztywna, nie ma jakiegoś tam takiego, wiecie, uginania, jakiegoś wężykowania, coś w tym rodzaju. No nie doświadczam tego na tym motocyklu, więc to też uważam na plus. O właściwościach terenowych się wypowiadał nie będę, bo jakby ja nie jestem osobą, która gdzieś mocno w terenie jeździ, jakieś szuterki to jest w zasadzie wszystko, co ja czynię na motocyklu. Natomiast w pełni regulowane zawieszenie, dobre zawieszenie, 21 cali z przodu, 17 z tyłu, to 17 z tyłu to jest, niektórzy pytają, dlaczego dali 17, nie 18? Nie wiem, no 17 jest teoretycznie lepsze na asfalt, 21 jest już taką, no wiadomo, terenowym rozmiarem felgi. <clears throat> W związku z czym tu mam asfalt, tu mam teren. Tak sobie może Suzuki wymyśliło, nie wiem.
Pewnie zostało to, mam taką nadzieję, obliczone mocno przez naukowców, inżynierów Suzuki. W każdym razie chwalę sobie to zawieszenie, bo ma duże skoki, jest komfortowe i ma regulacje łatwe. Tak jak teraz jadę na przykład z bagażami, robię 12 klików z tyłu, utwardzam i tak zauważyłem, że te 12 klików utwardzenia sprawia również, że światła nie muszę regulować, obniżać, ponieważ ten tył nie siada tak, że to światło po prostu dalej świeci tak, jakbym był bez bagażu, krótko mówiąc. Czyli w tym samym miejscu mam ten snop światła, sprawdzałem to nawet na ścianie, mniej więcej na tym samym poziomie, w związku z czym ta regulacja tym utwardzeniem zawieszenia powoduje, że jednak no, w jakiś sposób pośrednio reguluje tym światło przednie. No dobrze, czy jeszcze coś? Chyba nie. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania na temat tego motocykla, albo uwagi, albo wy macie inne doświadczenia, albo doświadczyliście jakichś właśnie fajnych albo niefajnych rzeczy z tym motocyklem, to piszcie. Ja będę co jakiś czas wracał, jak kilometrów będzie przybywać, będę mówił, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Jakie są moje odczucia, co się działo albo co się nie działo. Mam nadzieję, że się nic złego nie będzie działo, tylko po prostu zawsze będzie odpalał, będę siadał, jechał serwisowo, zmieniał olej, będę dalej jechał. Oby tak było i tego właśnie każdemu z Was życzę, żeby z każdym motocyklem było tak samo waszym, żeby nie sprawiały problemów. Tymczasem ja kończę, idę się dopakować, coś zjeść, wrzucę filmy na YouTube'a i ruszam w tą wycieczkę, którą, tak jak mówię, najprawdopodobniej już odbywam, podczas kiedy ten film jest publikowany. Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć.